Cześć, cześć. Mamy Lexusa I S i czerwone plastry miodu z czarnym obszyciem. Bardzo fajnie też to wyróżnia tutaj podłogę nam w tym samochodzie. Mamy dywaniki wersji trzy D. Też są zamontowane oryginalne mocowania. Tutaj też jest, zamontowaliśmy podpiętkę EVAMATS, którą dajemy w gratisie. Zobaczcie, mamy zrobione wycięcie pod pedał gazu. Tutaj mamy takie wgłębienie dla pedału sprzęgła, żeby nic nam nie haczyło, nic nie przeszkadzało. Tutaj tak to wygląda od strony pasażera. Dywanik zachodzi nam aż na górę. Mamy też zakryte teranty. Z tyłu dywaniki u nas zachodzą aż pod fotel maksymalnie. Więc w żaden sposób nie będziemy, nie będziemy mogli ubrudzić tapicerki w samochodzie. Tutaj mamy dywanik na tunel z takim leciutkim ręci-, ręcikiem delikatnym z obu stron. Wszystko nam idealnie tutaj dolega, nie ma żadnej szczeliny. Mamy zrobione wycięcie pod paski bezpieczeństwa, żeby wszystko dochodziło idealnie, nic nie przeszkadzało nam. No i jeszcze raz pokażę Wam ten wygląd. To więc to jest trzy D komplet, full komplet. Tak samo mamy matę czerwoną z czarnym obszyciem. No i też ona dochodzi aż do samego końca. Tutaj mamy zakryte też te uszy. Chociaż tutaj jeszcze mamy takie schowki. Pisz do nas, zrobimy dla Ciebie taki komplet. Na pewno będziesz zadowolony.